Pracuję od lat 4, ponad 4 lata już minęło. Przez znajomych dowiedziałam się, że poszukiwana jest osoba do sprzątania na początku. Karierę swoją zaczęłam od sprzątania, ale w niespełna rok przeszłam do pracy na produkcji, a konkretnie na zawijanie cukierków i pakowanie również. W większości zajmuję się zawijaniem cukierków na jednej z maszyn, aczkolwiek jak obsługuję w ogóle 5 maszyn plus kandyzowanie cukierka i jeżeli zachodzi potrzeba, przenoszona jestem na inne stanowisko, ale to zależy od dnia. Czasami cały tydzień się robi na maszynie jednej, a czasami jest tak, że codziennie lub w ciągu dnia zmieniane jest stanowisko. Lubię pracować z ludźmi, lubię być wśród ludzi, lubię się realizować, jestem, uważam, pracowitą osobą. No i przede wszystkim firma jest państwowa, są świadczenia socjalne, urlopy i tak dalej. Interesują mnie dobre filmy, sensacyjne, kryminały, bądź również też komedie, również książki też tego typu, sensacja i kryminały, ale uprawiam również ogród warzywny i gdzie czuję się bardzo dobrze i uwielbiam kwiaty. Tworzenie cukierków to jest i praca, i sztuka, dlatego że sztuką jest też wykształcić ten cukierek, żeby on miał odpowiednią formę i smak. Ulubionym moim cukierkiem są kulki sympatii z nadzieniem śmietankowym. Jeżeli chodzi o cukierki nowe, które ja bym wymyśliła, to na pewno takie, które by smakowały zarówno wszystkim, i dzieciom, i starszym, i być może z jakimiś witaminami, które na pewno dobrze by wpływały na okresy wiosenne i jesienne.